Na początku XX wieku Afryka była niemal całkowicie skolonizowana. Brytyjczycy, Francuzi, Belgowie, Portugalczycy, Hiszpanie i Włosi. Wszyscy dzielili kontynent między siebie, ignorując głos jego mieszkańców. Wielka większość Afryki nie znała wolności, a jej los zależał od decyzji odległych stolic Europy. Wolne państwa afrykańskie i nieskolonizowane były tylko Liberia i Etiopia. Ale podczas II wojny światowej Włochy faszystowskie zajęły Etiopię. Ale po II wojnie światowej coraz więcej Afrykańczyków zaczynało zadawać pytanie, dlaczego walczyliśmy o wolność Europy, skoro sami jej nie mamy? Pierwsze państwa odzyskują wolność na północy kontynentu. Libia, Egipt, Sudan, Maroko i Tunezja. Każdy z nich kroczy własną drogą do suwerenności. To początek fali, która wkrótce ogarnie całą Afrykę. W 1957 roku Ghana staje się pierwszym państwem subsaharyjskiej Afryki, które odzyskuje niepodległość. Rok później wolność ogłasza Gwinea. To pierwsze kroki w kierunku całkowitego przebudzenia kontynentu. 1960 rok. Nazywano go Rokiem Afryki. 17 państw odzyskuje wolność niemal jednocześnie. To moment, w którym cały kontynent zaczyna zrzucać kajdany kolonializmu. Państwa, które wtedy odzyskały niepodległość, to Kamerun, Senegal, Togo, Mali, Madagaskar, Demokratyczna Republika Konga, Kongo, Nigeria, Niger, Czad, Republika Środkowoafrykańska, Gabon, Wybrzeże Kości Słoniowej, Mauretania, Burkina Faso, Benin, Somalia. Nie wszystkie kolonie odchodziły pokojowo. Algieria musiała wywalczyć wolność krwią i ogniem. 7 lat brutalnej wojny z Francją, milion ofiar, ale w 1962 roku Algieria stała się niepodległa. Od 1954 do 1962 była walka o niepodległość. Ostatnimi państwami w tym odcinku to jest Uganda, Rwanda, Burundi, Kenia, Tanzania, Malawi, Zambia, Botswana, Lesotho, Eswatini. Na południu Afryki wolność przyszła później. Portugalczycy bronili swoich kolonii aż do rewolucji w Lizbonie. Dopiero w 1975 roku Angola, Mozambik zostały niepodległe. Ostatnie kolonie odzyskują wolność dopiero w latach 70. i 80.
Namibia, Zimbabwe, Seszele, Dżibuti, każdy kraj w końcu staje się suwerenny, ale niektóre terytoria, jak Sahara Zachodnia, pozostają sporne do dziś. Ale ostatnią republiką zostaje RPA. Ostatnia odłączyła się i została niepodległa. To koniec tego odcinka. Jeżeli będziecie chcieli więcej historycznego kontentu, to subskrybujcie kanał. Pa!